Akurat.
A gdzie go kupujesz? Też tu gdzieś? Jak jechaliście do nas, do Jaworza,
To nie jest mięsa, kompletnie.
To znaczy on...
Cieszyńską od Bielska, no, to mijaliście już krótko przed skrętem.
Jak to nie? Tony mięsa, kiełbas tony.
To znaczy mięsa
Nie,
Wegetarianie?
weganie nie, weganie nie.
wegetarianie nie, ale ty, myślę, że o tobie.
A jeżeli o mnie chodzi, to ja tylko jem. Ja dla odmiany nie jem chleba, nie jem ziemniaków, nie jem takich rzeczy.
Aha, to ja włączyłam dwa. Ale dobra, ale...
A powiedz mi, ten profesor Kwaśniewski, co pracował w żyje?
To znaczy nie jest to doktor właśnie, doktor, tak, żyje, żyje.
Czy doktor, no, żyje?
Nie pokazuje się, nie, on ma 70, tam gdzieś
To on będzie miał już koło 90.
Ja ci powiem, on jest zjadliwy nawet
80 lat.
No wiem, że taki wielki.
No, blisko 80, bo on miał
No ale dobrze, wytłumacz mi, jak można
Na tym polega dobry chleb,
70.
mięso jeść bez sałaty, bez ziemniaka, bez chleba, no to jak to jeść?
że on nawet czerstwy jest dobry, nie? A nie, że wyschnie na jakiś, że się kruszy jak
No same, na przykład pod gardle same je ma takie rzeczy.
Ja sobie nie wyobrażam.
pył.
Pod gardle, no to golonko jeszcze, ale pod gardle?
Tam też mają taki
Wszystko.
Pod gardle?
pierwszorazowy chleb To jest
Ja
Czyli chleba nie jesz.
kokowa, tak.
jak byłem młodszy, to on kostkę smalcu rozpuścił i wypił i szedł na zabawę.
No tak, mogłeś pić i pić i pić.
No.
Wtedy mogę pić.
Dobra.
Kostkę masła?
Malcu.
Smalcu.
Malcu.
A masła by małżonka zostawiła, leciałby mecz, a zapomniałaby zabrać ze stołu masło, to zanim się mecz skończy, to kostki masła nie ma.
To znaczy smalec lubię, ale na chlebie.
Kto ma internet w komórce?
To ja, tak byś sobie ja?
Ja mam.
No pewnie.
Ale tu nie ma Wi-Fi. Ma pan, wie pan, jaki jest wynik Podbeskidzia?
Przegrali.
Przegrali.
Przegrali?
Przegrali, nie wiem ile, ale w radiu mówili, że przegrali.
1-0.
Kiedy się skończył, bo Zisiek tak właśnie się śpieszył na ten mecz, bo mówi.
O kur...
Wiesz, to jest pani, dla pani Roik, to jest dla tej napisane, co pani ma tę książkę akurat w tej chwili. Dla tej pani Roik.
Kto reflektuje na piwo?
Krysia Guta napisała ten wierszyk. Jakże urocze to nasze Jaworze. Po prostu perła czasu.
Kto reflektuje na piwo?
Gór uściskiem zamknięta, wypełniona historią niezwykłą,
Ja bym wziął, ale tak nie całe.
No nie ma sprawy.
która może uczyć nas o przyszłości, bo dobrze ją pamięta.
Bo całe to co czekaj, zaraz tylko najpierw to muszę. Co to dać?
Teraz piękne ścieżki jak znaki magiczne, nowy jaworzański krajobraz kreślą, prowadząc nas w miejsca ciekawe, tak liczne, stając w tej przestrzeni jakby nową pieśnią.
Podam ci, podaję ci.
Na ławeczce hrabia Maurycy, dawny gospodarz, który wszystkich do pięknego parku zaprasza. Wita gości, mieszkańców, jak dobry włodarz, niezwykłość tego miejsca z radością ogłasza. Jakby dopiero co wyszedł z pałacu, przysiadł na chwilkę, by oczy nacieszyć. Słońca zachody i pięknem wieczoru widać, nie ma zamiaru się śpieszyć. Nie sposób odmówić temu zaproszeniu. To niezwykle ciepły, gościnny gest, więc piękną aleją do świątyni w zamyśleniu idziemy, by pokłonić się temu, który jest. Tu mądrością mówią do nas cmentarne mogiły, milczeniem przywołując inny czas i świat. Są wypełnieniem losu, co czasem zawiły, jakże trudno uwierzyć, że to tyle lat. Także nad kwaterą hrabiowską przystanąć trzeba, wieczne odpoczywanie szepnąć, dodać zamyślenie, wielkiej wdzięczności słowa wysłać do nieba za to, że znamy naszego dzisiaj korzeni.
Dalszy spacer nad staw prowadzi. Jest nie do poznania. Wiekowe drzewa przeglądają się w lustrze wody, aby nie mieć wątpliwości co do przekonania, że z mijającym czasem nie straciły nic ze swej urody. Wysepka na środku stawu na gości wciąż czeka. Zakochana para na ławeczce się droczy. Światła w wodzie odbite widoczne z daleka uśmiechają się do fontanny, która cieszy oczy. A tutaj amfiteatr.
Też tak samo. Też?
W południowej godzinie. Dzisiaj tutaj spokojnie, cicho, nastrojowo. Ale w ciągu roku, kiedy jaworzańska wiosna przeminie, niezłe się tutaj wyprawiają bale. Czas powracać, wieczór już nadchodzi. Na zakręcie żegna nas solankowa fontanna. Przy niej w trzy twarze zapatrzeni i starzy, i młodzi chcą odgadnąć, jaka będzie pogoda poranna. A na ławeczce, w centrum, nasz gospodarz niestrudzenie czeka. Dłoń na rozłożonej książce trzyma, wydaje się, jakby myślami wracał skądś z daleka i nowe piękno chłonie rozradowanymi oczyma. To jest cała ta wycieczka, którą żeście przeszli.
Brawo!
Jak się nazywała ta poetka?
Krystyna Gutan.
Dziękuję.
To jest taka poetka bardziej chrześcijańska, bardziej katolicka taka, ale kilka wierszy ma na bardzo, bardzo fajne i zawsze bardzo lubię czytać, dlatego że na wieczorach takiej poetyckiej poezji zawsze mnie prosi, żeby jechać z nią na to, także no lubię to po prostu, jej te wiersze takie, tym bardziej, że jeżeli chodzi o Jaworze.
Tak, no dobre wiersze pisze.
Ale no, bardzo fajne. A jeszcze taką ciekawostkę wam powiem, że niedaleko tutaj jesteście w tej chwili, koło domu Wieśka Dymnego. Tak.
Można by na drugą stronę iść.
Niedaleko przejechaliście akurat koło tego domu.
Przydałoby się drugi taki
Tutaj
To ja nie wiem, który to jest, wiesz?
widelec, żeby drugi widelec, żeby przyłożyć i
Wiesiek Dymny, który to jest?
To wiem, ale dom, nie wiem.
No Wiesiek nie żyje. No nie, no dom nauczyciela.
Aha, ten dom nauczyciela, ten stary wie.
No oczywiście, przecież Dymna, a Janina Dymna, późniejsza Bojdowa, to jest teściowa Anny Dymnej, matka Wieśka Dymnego.
Dymnej tak.
Ona tutaj była przez całe lata kierowniczką szkoły.
Nie, daj mi
No stosunkowo młodo zmarła. Miała operowany woreczek żółciowy po operacji, po wycięciu woreczka żółciowego. Dostała żółtaczkę.
To cześć.
Taką, no i w tamtych czasach było to nie do uratowania i dosyć młodo zmarła.
No przecież się na to umierało, nie?
Ona tu przyjechała z obiema, trzema tymi synami.
Medycyna była podlega.
Najstarszy właśnie był Wiesiek.